Sławę. Omijam driftem biedę, omijam driftem biedę, omijam driftem.
To ja teraz ci przypomnę.
To jest polskie Miami. Zapierdalamy pod betonowymi palmami. Ja i ty nadajemy chyba na jednej fali. To jest polskie Miami.
Polskie Miami. Zapierdalamy pod betonowymi.
Wojtas, <laughs> policja, Wojtas, prawo jazdy and Bawara.
Wieczór na Fleku, człowieku. Maska się trzyma jak twoja stara rozjebana. Yo.
Idzie. Idzie, kurwa.
A teraz klucz ponieść.
No, Torx, kurwa, w paliwie.
Trzymaj tak, trzymaj tak. Trzymam, no. Jestem, kurwa, cały czas.
Dawaj, druga butla, kurwa.
Tylko nie zalej.
Pij, kurwa, dziwko.
Tylko nie zalej jej. No, Teraz odpalać.
Dobra. Kozak. Bez kitu.
Yo, siema, siema, jesteśmy właśnie w Grudziądzu na zamianie aut. Czekamy właśnie na kolegę Olega. Ukraiński gangster. Auto z kokainą w kołach na przemyt do Inowrocławia. Zajebiście. A teraz znajdzie to policja i uzna, że ja to mówię naprawdę, jak będzie kokaina i będziemy mieli przejebane. Nic nie wiemy o żadnej kokainie. Nic nie wiemy.
Tak naprawdę
To dla to było, to przynęta taka.
No, ale gdyby tak wyszło naprawdę?
Ej, bez kitu, i on mi by to... Kurwa, weź człowieku.
Ja, to są kurwa takie filmowe zagrywki.